Cześć, z tej strony Kuper. E, niestety jakby, no jakby nie będzie już e, e, filmów na starym kanale, to jest mój nowy kanał. E, dlaczego? Dlaczego tak jest? Ponieważ e, Sony ogólnie e, zrąbało sprawę moim zdaniem. No bo nie wiem, dlaczego była aktualizacja na PlayStation i po prostu mm, apli- na aplikacji YouTube'a przez y, chyba z tydzień ponad y, nie mogłem się zalogować ani na stare, ani na nowe konto, po czym później musiałem potrzebować hasła do starego konta, czyli tego, na który nagrywałem, niestety nie pamiętałem. I taki klops, nie? A zapisane hasło to ja miałem, ale na zepsutym laptopie, który już niestety nie działa. Więc no, tak, taki klops, taki klops. No i niestety muszę zacząć na nowo ze swoim nowym kanałem. Mm. No, no to chyba tyle z tych informacji. Jeszcze dzisiaj wrzucę jeden krótki film i na tym kanale będzie kontynuowane to, co rozpocząłem na poprzednim, czyli seria God of War. Yy, kontynuacja God of War'a będzie na tym kanale. Yy, co będzie potem? Mam plan, ale jeszcze zobaczymy, czy wypali to, co ja myślę. Yy, więc dobra, już nie przedłużam tej, tego odcinka informacyjnego. Yy, oczekujcie na film nowy i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.